Leci pięć minut, trzydziestej piątej minuty i pierwsza minuta, dwie minuty i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, całe osiem, dziewięć minut do. To jest nowa nuta, to jest nowa nuta, dziewięć minut i dziesiątej minuty, jedenastej, tak dwunastej minuty, trzynastej, czternastej i trzynastej, też czternastej minuty, piętnastej, tak szesnastej, też minuty, szesnastej, siedemnastej minuty, osiemnastej, dziewiętnastej minuty, dwudziestej, dwudziestej pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej minuty, piątej, szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej, tak szóstej, dziewiątej, trzydziestej, trzydziestej pierwszej minuty, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej też, trzydziestej szóstej i trzydziestej siódmej, ósmej i dziewiątej minuty, czterdziestej, czterdziestej pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej minuty, piątej, szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej, czterdziestej ósmej, dziewiątej minuty, pięćdziesiątej, pięćdziesiątej pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, pięćdziesiątej trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej, tak, pięćdziesiątej ósmej, dziewiątej minuty, będzie tak rap, będzie więcej rapu, będzie hip-hop, tu są zwrotki, elo, hip-hop zawsze o wszystkim gra, będzie grały, zawsze grają, tutaj rapu, tutaj są, tu są. Elo, gra hip-hop, to będzie na numer, rapu więcej na numer, to sekundy siema, całe doby sekundy od tysiąc dziesiątego roku, tysiąc dziewięćdziesiąt pierwszym, drugim roku, trzecim, czwartym i piątym też rapuję, szóstym rapuję, siódmym, ósmym i dziewiątym, dziewiątym, pierwszym, drugim, trzecim i czwartym też rapuję, piątym rapuję, szóstym też rapuję, siódmym rapuję, ósmym też rapuję, dziewiątym też rapuję, dziesiątym też rapuję, jedenastym, tak dwunastym, trzynastym, czternastym, piętnastym też, szesnastym, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, dwudziestym trzecim, czwartym, piątym i teraz szóstym zawsze. Każdy numer jest i hip-hop będzie każdego miesiąca, siema, rapuję tu więcej hip-hopu, składam ciągle numer, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap, będzie hip-hopu na numerach, to rapuję ciągle na bitach, był sekundy tej, była, będzie ta sekunda, te sekundy będzie rapem, będzie więcej hip-hopu, siema, składam rap, od zawsze na numerach będzie więcej rapu, gdy rapuję ciągle na bitach jest flow na numer, gdy rapuję ciągle na numer, gdy rapuję ciągle na numerach, hip-hop zawsze gra oto na numerach, siema, gdy rapuję ciągle składam numer, gdy rapuję od dawna rapuję będzie na numerach, siema, to są sekundy, elo, mamy nową nutę, gdy rapuję, to hip-hopu zawsze będzie więcej rapu, elo, mamy nowe numery, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap, będzie więcej hip-hopu, oto numer, godzin decybel, składam rap rodzicom, naszej rodzinie, naszym bliskim, będę tak rapował, będzie więcej rapu, tak rapuję naszemu kochanemu Bogu, będę tak zawsze rapował, różaniec, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym, z naszym kochanym Bogiem, o tym będę rapował, będę rapował, tak rapuję, jestem wierzący, jestem chrześcijaninem, jestem wierzący, jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem i będę o tym tworzył rap, będę rapował, ja będę zawsze rapował, będę rapował naszemu kochanemu Bogu, tak będę, zawsze będę tak rapował, różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa to nasza, to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym będę tworzył rap, będę rapował, zawsze będę tak rapował w Piśmie Świętym, o Ewangelii, o cytatach, o cytatach z Pisma Świętego, o dziesięciu przykazań Bożych, będę tak rapował zawsze, będę rapował, będę rapował, będę rapował, będę tak tworzył rap, będę rapował, będę rapował, tak, będę zawsze rapował w Piśmie Świętym, o Ewangelii, o cytatach z Pisma Świętego, o, o dziesięciu przykazań Bożych, tak, będę tak tworzył rap, Rapu serca naszych serc rap będzie wszystkim. Rapu jest, będzie nowe numery, rapuję ciągle na numerach, hip-hop gra. Od zawsze na numerach, siema, przewijamy dobre numery. Gdy rapuję, to hip-hop gra, od zawsze na numerach, siema membrana. Jest hip-hop, tutaj się rapuje, był hip-hop, będzie więcej rapu tutaj. Hip-hop jest tu jest, zawsze był, tutaj jest. Nie wiem.